No kochani, tu nazbierałem sobie odrostów. Odrostów z sosny. Już, na, już nasiekałem takich odrostów jak te. O, te odrosty, kochani, się zrywa. Zdrapuje się tylko te, te, te igiełki i wychodzą takie czyste. O. I te czyste, kochani, wsypujemy, wsypujemy tutaj. Tutaj będziemy robić e, sok. Zobaczymy, ile starczy. I później to zasypujemy cukrem. Teraz cukier trzeba podsypać lekko. Cukier biały. Mam tu część już za gotowe, widzicie? Teraz podsypiemy cukrem. Nie za dużo. Dobrze. Teraz wkładamy resztę. I znowu cukrem. Nie za dużo. I znowu to wkładam. Nie wiem, czy się zmieści, ale może się zmieści. To drugi słoik pójdzie. I te też, kochani, zasypujemy cukrem. To, kochani, jak sok puści, to zakręcamy. Jak sok puści, no to zlejemy ten sok czysty i zapasteryzujemy. To na bok. Robimy następny. O, widzicie, robótkę mam taką. To jest lek na kaszel. No i może być na wirusa też. Tutaj też część nazbierałem sobie, kochani, o takich o zielonych sysek. W tych zielonych syskach jest więcej niż w odrostach soku. Będziemy to wkraiwać do, na pół najlepiej.
Albo na cztery nawet. Na cztery chyba mi się zdaje, że będzie lepiej. To przy odrostach są takie syski na sosnach. Drobniej będzie lepiej, więcej soku. Lepiej to będzie wysączać. O. To później sok się nazbiera, tak samo jak z tamtych. O, widzicie? Tu się nazbiera, zasypiemy też. To właśnie inni to robią same syski już gotowe, zasypują. Ja jeszcze e, pragnę na pół prze, przedziabać, przeciąć. Wtedy lepiej, lepiej sok wychodzi niż tak. Inni to całe robią. Tu w tym jest bardzo i to bardzo dużo soku. A. Zasypaliśmy trochę. Zaraz znowu na, na, natniemy. <laughs> Na pół. O. Część już, kochani, narobiłem wzrostów. Zapasteryzowałem, sobie leży na zimę. Wtedy się wejdzie na łyżeczkę czy do herbaty i super. Właśnie teraz najlepsza pora. Te syski są takie, niektórzy czekają na większe, ale to są najlepsze. O, jakie duże ładnie z góry się ściąga. Trzeba tylko wyżej wyjść na drzewo. O, jakie ładne, dorodne. A ile to soku jest? O, o, o. Więcej soku niż w tych odrostach. Najlepiej to przecinać. O, już palce pobrudziłem żywicą, ale... O, najlepiej wzdłuż. Już tak. Ale będzie soku. Wtedy odlejemy ten sok, przecedzimy. I lekarstwo. Na lekarstwo najlepsze jest właśnie to sok z odrostów majowych. Cały czas, kochani, pada. Cały czas. Non stop, non stop deszcz. Raz grad, raz gruby deszcz. I tak na przemian pada. Teraz zasypiemy.
Ładnie wygląda. To resztę jeszcze wsadzimy do tego, pokroimy. Mam trochę nazbierałem. Nie chciałem wysoko wychodzić na sosnę, ale tylko z, z tego, z, z niskiego pułapu. O. Przykrajamy. Zobaczcie, ile tu soku jest. Jak się zasypie, dopiero będę wyłaził ten sok. O. I nie czekaj, żeby to były cyski takie bardzo większe, zielone. Wtedy więcej jest soku, ale ja pozwoliłem sobie takie. O, pięknie. I zmieści, zmieści się nam to? Nie, chyba nie. Chyba się nie zmieści. Więcej nazbieram. Ładne te syseczki są takie zielonawe. Ile soku mają sobie. A później się robią na drzewach takie suche. Mhm. Aha. Aha. Ładnie. No i jeszcze trochę zasypiemy. Kochani, najlepszy jest to właśnie na kaszel. Puści soczek. Ja wam pokażę, jak to już zrobione. Ładnie, pięknie. Tu jeszcze trochę na wierzch damy. Jeszcze parę słoików naprawdę mam. To mogę jeszcze dorobić. To... O. Pięknie. Pozakręcamy. I niech sobie stoi. Soczku nabierze. Soczek ładnie weźmiemy. To zrobiłem sobie trzy słoiczki soku. Zapasteryzowałem sobie. Także już mam na zimę. Jak powiedziałem, może być do herbaty. Może być, można tak. O, teraz zasypiemy to ładnie.
I mamy dwa słoiki. Tu mamy z wodorostów, a tu mamy sysek. Jeszcze przyniosę, zrobimy to resztę. Tutaj jeszcze troszeczkę mi zostało, to będzie słoiczek. Mhm. Jeszcze jeden mam. To jeszcze jeden słoik będzie. Ten już zakręcony. Elegancko. Soczek, o, już wyłazi, widzicie? <laughs> No, już to jest zasypane. Moment. Tutaj będzie zaraz reszta zasypana. Będę sobie pokrywkę, żeby to już było zakręcone elegancko. I już mamy do odstojenia gotowe. Także teraz tę resztę postaram się tę resztę zrobić. Mam słoik. I tę resztę pokrajać. Taki podłużny. O. Zabawy jest, nie powiem, ale później, później dobrze tak sobie wziąć na łyżeczkę. Na kaszel. Po co kupować w aptekach, truć się, jak można w naturalny sposób. No pięknie. Mhm. Też mniejsze. O. Się zasypie ich. Jedna osoba mówiła, że najlepsze są większe, bo mają większej owocu. Ale puszczę owoc i te. Takie mniejsze powybieram. Teraz zasypię. Żeby trochę. Super. Teraz tutaj jeszcze nam zostało parę.
A zobaczymy. Jedna osoba mnie podkusiła, zrób sobie z właśnie z tych sysek, bo tu syska są największe soku. To wszystko odrasta z tego i idzie pędy. Zobaczę, czy jego receptura jest dobra. Zobaczymy. Jeszcze słoik akurat będzie, także elegancko. Zaraz będzie znowu padać, chmury takie chodzą ciemne. O, teraz zasypiemy to. O. Następne. Jeszcze może pójdziemy na odrosty. Zbieramy takich grubszych odrostów. No to akurat słoiczek będziemy mieli jeszcze jeden. O. Ładnie, pięknie. Tak. Pozbieramy to, to ładnie. Każdy to robi inaczej ze swoim guście, ale ja robię tak. Jeszcze te większe porozkroimy. Mniejsze to całe. I zasypiamy cukrem. I dla mnie, kochani, starczy. Żadna, żadnych problemów. Audycja później będzie. Najpierw takie rzeczy się robi. O. Czyściutkie mają być. Żadnych brudów. Mhm. O, pięknie. To się ładnie zasypie. I będzie gitara. Teraz to wyrzucamy. On tu od razu poszedł. Pięknie. O. I już mamy. To resztę zasypiemy tak samo. Ładnie posprzątamy potem.
No, żeby ładnie, pięknie, bo stół ma wyglądać. A trochę się wybrudziło, to do pralki się rzuci i się będzie prać. Takie rzeczy też umie robić. O, tu mamy już zasypane soseczki. I mamy, kochani, trzy słoiczki. Życzę Państwu zdrowia.